Kibic Zagłębia Lubin kontra Crossbar Challenge. Kasper, ja mam do Ciebie szybkie pytanie. Jakieś doświadczenia z piłką?
Było kopane za dzieciaka, były jakieś kluby, które się też pojawiały w karierze w przeszłości, ale od dawien dawna amatorka, więc zobaczymy.
Okej, rozumiem. No dzisiaj grasz w drużynie Zagłębia Lubin, to dla nich będzie zdobywał punkty. Także trzy piłeczki, trzy próby. My oczywiście liczymy tą najlepszą. Gotowy?
Dzięki. Jasne, urodziłem się gotowy, <laughs> ale zobaczymy.
No to powodzonka.
Aj.
Drugie podejście.
Jeszcze wyżej. <laughs> Mamy to, obaj. <laughs>
Trzecie podejście, mamy poprzeczkę, mamy sto punktów. Słuchaj, widzę, że założyłeś buty do piłki dzisiaj specjalnie na tę okazję.
Yy, tak, założyłem halówki, bo bałem się, że nie będę mógł wejść w korkach, ale zdały się tutaj, chociaż jest troszeczkę ślisko, więc <laughs> przetrwałem.
Fantastyczne występy trzeba nagradzać, dlatego dla Ciebie koszulka Zagłębia z podpisami piłkarzy.
Dziękuję bardzo.
Proszę, do tego podwójne zaproszenie V I P na kolejny mecz. Myślę, że dzisiaj Zagłębie Lubin jest z Ciebie dumne.
Dziękuję bardzo. Tutaj.